Ostatnio przez media przetoczyła się fala tekstów opowiadających o zamiatanym dotychczas pod dywan zjawisku podmiotowego traktowania młodych aktorek podczas ich doświadczeń zawodowych, pierwszych doświadczeń zawodowych, z którymi się stykają, zarówno na terenie teatrów, jak i na terenie szkół teatralnych. Młody absolwent Krakowskiej Akademii Sztuk Teatralnych Wydziału Reżyserii, Michał Telega, postanowił zmierzyć się z tym tematem i zadał pytanie pięciu swoim koleżankom, młodym adeptkom sztuki aktorskiej, z prośbą o to, żeby odpowiedziały na takich 5 pytań, które on sformułował i które właśnie dotykały tej sfery doświadczeń. Kiedy wpadł mi w ręce tekst Telegi, pomyślałam, że jest w nim olbrzymi potencjał do tego, żeby spróbować dać szansę upustu takiego buntu i złości, który nagromadził się w młodych aktorkach. I rzeczywiście okazało się na przestrzeni naszej pracy nad spektaklem, że ten temat uruchamia w młodych aktorkach jakieś reminiscencje różnych zachowań, z którymi nawet te młode dziewczyny osobiście się zetknęły. Bardzo mi zależało, żeby podczas pracy nad tym spektaklem dotknąć tej sfery ich osobistych doświadczeń, ale oczywiście nie przekraczając granicy ekshibicjonizmu. Dużo rozmawiałyśmy na te tematy, oglądałyśmy różne filmy dokumentalne, które gdzieś ocierają się o te tematy. Duże wrażenie zrobił na nich, na dziewczynach amerykański film zrealizowany przez reżyserkę amerykańską Kitty Green pod tytułem Asystentka, która właśnie opowiada o takiej formie mobbingu i ocierającego się też o właśnie przekraczanie no, pewnych granic przyjętych. I bardzo mi też zależało na tym, żeby w tych dziewczynach uruchomić taki sposób gry, przekonać ich do takiego sposobu gry opartego na autentyzmie i gdzieś zahaczającego o sferę takiej gry właściwie paradokumentalnej. Dlatego też pokazałam im film Pawła Łozińskiego Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham, który, myślę, zrobił na nich duże wrażenie. Kluczowym momentem podczas pracy nad tym spektaklem był moment, kiedy zaproponowałam zrealizowanie takich jakby fragmentów tego spektaklu poprzez sfilmowanie ich fragmentów ich ciała, poprzez takie obnażenie się przed kamerą. I było dla mnie niezwykle istotne, żeby to była autonomiczna, całkowicie podmiotowa decyzja tych dziewczyn. Starałam się nie wytwarzać żadnej presji, nie namawiać ich do tego. I myślę, że rzeczywiście to był taki moment wyzwalający dla nich, taki moment, kiedy one poczuły swoją silną podmiotowość i to, że są w stanie same decydować o pewnych wyborach artystycznych, którym podlegają. Wydaje mi się, że to nam się udało w czasie tej pracy. Obronić podmiotowość naszych młodych aktorek.